Witam Państwa ponownie. Zróbmy interes. To coś więcej niż tylko program telewizyjny. To gra szyderców rozgrywana w tysiącach sądów w całym kraju, odkąd przeludnienie aresztów i więzień wymusiło na wymiarze sprawiedliwości, by prawo szło na kompromisy z kryminalistami. Bohater naszej dzisiejszej historii rozgrywał taką właśnie grę, ilekroć był aresztowany. Aż kiedyś otrzymał propozycję zrobienia interesu życia. Jego ohydna przeszłość za oczyszczenie, za przyszłość pełną nadziei i sensu. Przyjął ją i jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Policja, otwierać! Leżą na podłodze, oboje nieprzytomni. Szukajcie prochów i broni. To wygląda na przedawkowanie. Strzykawki i cała reszta.
Jeden z nich dzwonił pod 911.
Para ćpunów. Przyjrzyjcie się ich rękom.
No tak. Zwężone źrenice, słabe tętno, sine usta. Ja podam im zastrzyk, żeby nam nie zeszli.
Spójrzcie na to. Spiłowana 22. Kevin Hammang. Na zwolnieniu warunkowym założę się.
No możliwe.
Czy to twój pistolet?
Nie mój, nie mój.
Ciekawe, dlaczego ci nie wierzę. Jesteś aresztowany, Kevin.
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Gdybyś dzień po dniu musiał spać pod gołym niebem, myć się w publicznej toalecie i żebrać o resztki, ciekawe, w jaki sposób zmieniłbyś swoje życie. Tak wygląda rutynowy dzień bezdomnych, dopóki nie trafią do Pacific Garden Mission. Nasza misja zapewnia ludziom bez adresu bezpieczny nocleg, pożywne posiłki, prysznic i czyste ubrania na zmianę, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. A wszystko to za darmo dzięki ofiarności ludzi dobrej woli, wrażliwych na nieszczęście innych. Jednak sama pomoc materialna nie może zmienić niczyjego życia. Celem misji jest, by bezdomni mogli zacząć budować na trwałym fundamencie, by zostali uwolnieni od swych nałogów i słabości, które doprowadziły ich do tej dramatycznej sytuacji.
Misyjni duszpasterze i doradcy zapoznają naszych gości z tym, na którym mogą polegać w każdej swojej potrzebie. Spotkanie z nim zmienia ich życie na zawsze, o czym opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2957 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Co to? Dokument z Komisji Zwolnień Warunkowych. Zmienili oskarżenie. Z dostępu do broni na posiadanie broni. Nie no, nie mogą mi tego zrobić. Już to nie była moja broń.
Bohater naszej historii żył dla siebie i po swojemu. Był egocentryczny i zbuntowany przeciw wszelkiej władzy. Miał 5 rodzeństwa, dorastał w Kalifornii, gdzie zaczął pić i narkotyzować się już w wieku 15 lat, a rok później został pierwszy raz aresztowany. W jaki sposób został uwolniony od destrukcyjnych zachowań? Prawdziwe świadectwo Kevina Hammanga już teraz w Wyzwolonym.
Panowie! Panowie! Jestem tu, by powiedzieć wam, jak możecie znaleźć wolność. Wierzcie mi, wiem, o czym mówię. Zaliczyłem 7 różnych więzień w 2 stanach. Pozwólcie, że opowiem wam, jak to się stało i dlaczego dziś tutaj jestem. Kiedy byliśmy mali, rodzice prowadzili nas do kościoła, ale było to raczej pustym rytuałem. Niemniej wystarczyło, żebym zdobył trochę wiedzy o Bogu i uwierzył, że On istnieje. Ojciec kiedyś boksował i próbował mnie tego nauczyć, więc jako nastolatek często się biłem. Po części dlatego, że jeden z moich braci miał porażenie mózgowe i musiałem go bronić przed dzieciakami, które się z niego naśmiewały, a po części, ponieważ w ten sposób zdobywałem szacunek kolegów i pozycję. Oprócz boksu tata uczył nas braterskiej solidarności, tak by jeden za drugim wskoczył w ogień. Jako piętnastolatek podnosiłem ciężary i w ogóle wyżywałem się w sporcie. Wtedy też po raz pierwszy w życiu upiłem się z sąsiadem, a później spróbowałem trawki i LSD. W wieku 17 lat kupiłem starego Cadillaca, którym objeżdżaliśmy okolice z głośno nastawionym radiem. Pewnego wieczoru wyszliśmy w miasto z moim bratem i kolegami.
Zaraz będzie przejście dla pieszych. Dodaj gazu!
Patrzcie, kto jest za nami. Garbus z dwoma kolesiami. Wyglądają na surferów.
Nie cierpię surferów.
No, śmieją się z nas. Dość tego, zaraz im pokażę.
Super! Spychasz ich wprost na zapory.
A, teraz oni siedzą mi na ogonie.
Zjechali, chcą się bić.
No to zajmijmy się nimi. Kiedy razem z bratem pobiegliśmy w kierunku ich samochodu, nagle otworzyli drzwi i używając ich jak tarczy ochronnej wycelowali w nas broń z okrzykiem „Stać policja!”. Trafiliśmy do aresztu, skąd odebrał nas ojciec. Ponieważ ja byłem już wcześniej notowany, sędzia dał mi do wyboru. Albo wstąpię do wojska, albo pójdę do więzienia.
No i co postanowiłeś?
No co tu dużo myśleć, tato. Zaciągnąłem się do marynarki.
No i dobrze. Może tam wyprowadzą cię na ludzi.
A może ja ich wyprowadzę.
Masz złe podejście, Kevin. W ten sposób zniszczysz sobie przyszłość.
Sam raz do zespołu FOK. Powiedziałem oficerowi werbunkowemu, że to jest dokładnie to, czego szukam, a on na to nie ma problemu.
Twoją kartoteką?
Nigdy mnie za nic nie skazano. Powiedział, że nie widzi problemu.
Nie oszukuj się. Będziesz miał mnóstwo problemów.
Fakt, że byłem notowany jako nieletni, spowodował, że przez pół roku nie mogłem otrzymać certyfikatu bezpieczeństwa, więc przeszedłem do obsługi lotniczej, gdzie zostałem technikiem kotłów. Okłamywano mnie i manipulowano mną, więc moje zachowanie było coraz gorsze, tak jak tata ostrzegał. Nie mogłem się doczekać, kiedy wyjdę z wojska. Ale wyjechałem do Wietnamu. Tam, przyjeżdżając przez Filipiny, spróbowałem heroiny. Po Wietnamie wyszedłem na trzydniową przepustkę i wtedy zasmakowałem w marihuanie. Po zakończeniu służby wróciłem do Kalifornii, ale nie pobyłem tam długo.
Co słychać, Kevin?
A, nic dobrego, muszę stąd wiać.
Masz kłopoty?
No to wygląda. Obrobiłem niewłaściwych ludzi, a oni teraz mnie ścigają.
I dokąd teraz pojedziesz?
Do Oregonu. Mam tam kumpla z wojska. Był w 101. powietrzno-desantowej. Zatrzymam się u niego, aż wszystko ucichnie.
Powiedziałeś mamie i tacie?
Nie mam czasu, liczę, że ty to zrobisz.
Mój przyjaciel po doświadczeniach w Wietnamie miał problemy emocjonalne i niewiele mógł mi pomóc. Eksperymentowaliśmy z wszelkimi rodzajami narkotyków, między innymi z meskaliną i LSD. Pewnego dnia upiliśmy się i obrobiłem sklep z bronią i sprezentowałem mu jedną sztukę. Co prawda ja byłem winny kradzieży, ale to on zabił człowieka, prowadząc mój samochód. No niemniej w wieku 19 lat zostałem oskarżony o współudział w morderstwie i skazany na dożywocie. To było brutalne przebudzenie.
Kevin, mogę zobaczyć, co rysujesz?
Pewnie. Jeszcze nie skończyłem.
Super. Podobają mi się te postacie. Masz talent.
Lubię rysować. Nad tym siedzę już prawie 10 godzin. Mam mnóstwo czasu na ćwiczenie.
Popatrz na to z innej strony. Nigdy nie odkryłbyś swojego talentu, gdybyś nie miał tyle czasu.
Tak, mam go więcej niż mój partner, to pewne. On dostał 5 lat za nieumyślne morderstwo, a przecież to on zabił tego gościa. A mnie dowalili dożywocie za współudział.
Ale to niesprawiedliwe. A co z twoim odwołaniem?
Ponownie odrzucone. Oba.
Jak to możliwe, że on dostał tylko 5 lat?
Był artylerzystą w Wietnamie. Sędzia stwierdził, że nauczono go zabijać i nigdy nie został odprogramowany.
Nie, nie powinieneś był dostać więcej niż on. Nie poddawaj się, bracie.
No jest jeszcze Sąd Najwyższy, ale to trwa latami.
No wszystko jest nie tak. Skoro zabójca dostaje tylko 5 lat, twój wyrok powinien być niższy. Odwołaj się do gubernatora.
Gubernator złagodził mój wyrok do 10 lat i po odsiedzeniu 5 zostałem zwolniony warunkowo. Otworzyłem salon tatuażu i małe studio dźwiękowe. Życie stało się jedną wielką imprezą. Kobiety, narkotyki i alkohol. Nasze motto brzmiało: żyj szybko, umrzyj młodo i pozostaw po sobie piękne zwłoki. W 1979 roku zamieszkałem z pewną kobietą. Żyliśmy razem przez 3 lata.
Cześć, Kevin. To prawda, że się ożeniłeś?
Ta, węzeł zaciśnięty.
Po tylu latach wspólnego mieszkania zwariowałeś.
Muszę spróbować. Przeprowadzamy się do Chicago.
Chicago? Po co?
Tam mieszkają jej rodzice. Kupię dom, znajdę pracę i będziemy żyli jak normalni ludzie.
Nie no, uwierzę jak zobaczę.
Zobaczysz, bracie. Zamykam salon tatuażu i przeprowadzamy się.
W Chicago urodził się mój pierwszy syn i po ludzku patrząc, nieźle się nam powodziło. Ale narkotyki i alkohol niszczyły nasze małżeństwo. 3 lata później rozwiedliśmy się i wróciłem do Kalifornii, gdzie zatraciłem się w heroinie, która tłumiła mój wewnętrzny ból. Moja żona ponownie wyszła za mąż i miały minąć 22 lata, zanim ponownie zobaczyłem syna. W 1986 roku zostałem aresztowany za przemoc pod wpływem narkotyku. Odsiedziałem 6 miesięcy, a wszystko, o czym potrafiłem myśleć w tym czasie, dotyczyło tego, jak się stąd wydostać i dać sobie w żyłę. W 1988 odsiedziałem 9 miesięcy za podobne przestępstwo. Zwolniono mnie na początku 1989, a już w czerwcu ponownie znalazłem się w więzieniu Riverside.
Kevin Hammang? Jestem twoim obrońcą z urzędu.
No i całe szczęście. Próbują mnie zamknąć na dobre.
O, mhm. Widzę, że byłeś kilkakrotnie aresztowany za posiadanie narkotyków i raz za uszkodzenie mienia.
Uderzyłem w zaparkowany samochód, ale poza mną nikt nie ucierpiał.
Musisz przestać ćpać.
Próbuję. Próbowałem zastąpić prochy alkoholem, ale to tak nie działa. Przeprowadziłem się nawet, żeby być daleko od moich kumpli.
No i co się stało?
Pracuję na zmiany, więc chciałem wziąć dawkę przed robotą. Zgarnąłem z pobocza gościa, który wyglądał na ćpuna i zapytałem, czy pomógłby mi zdobyć jakąś działkę.
Niezbyt mądrze.
No nie, no, to był informator. Kazał mi zjechać na pobocze i wyskoczył z bronią wycelowaną w moją głowę. Zacząłem się wycofywać, a on wrzeszczał, żebym się zatrzymał i wysiadł z wozu.
Dlaczego się nie zatrzymałeś?
Musiałem jak najszybciej wziąć działkę, więc jechałem dalej, aż w końcu wystrzelił. Kula uderzyła w maskę i rykoszetem w przednią szybę. Zatrzymała się dokładnie przed moją twarzą. Płaska jak ćwierć dolarówka.
Miałeś szczęście. Mogłeś zginąć.
Mogłem. Twierdził później, że próbowałem go przejechać, co było nieprawdą. Jechałem na wstecznym.
To twoje słowo przeciwko jego słowu. Wydział antynarkotykowy domaga się od 15 lat do dożywocia.
Nie mam szans, jeśli stanę przed sądem. Nie z moją kartoteką.
Zobaczę, czy możemy się dogadać z prokuratorem.
Poszliśmy na układ. Przyznałem się do obrazy policjanta na służbie, za co skazano mnie na 3 lata w więzieniu stanowym Mule Creek. Dużo ćwiczyłem, podnosiłem ciężary i pozostawałem czysty, żeby być w formie i móc prowadzić normalne życie, kiedy wyjdę. Czytałem nawet Biblię i rozmyślałem o mojej potrzebie zbawienia.
W styczniu 1991 zwolniono mnie warunkowo, dokładnie w dniu, kiedy zaczęła się wojna w Zatoce. Zacząłem pracować i nadal byłem czysty. Przez cały ten czas spotykałem chrześcijan, którzy dzielili się ze mną Ewangelią, ale ja wciąż buntowałem się przeciwko Bogu, chociaż moje życie było jednym wielkim koszmarem. Zgłosiłem się nawet na 3-miesięczną terapię antyalkoholową. Wtedy spotkałem swoją dawną dziewczynę ze szkoły.
Hej, co u ciebie, Kevin?
Nie uwierzysz, ale już od 3 lat jestem czysty i trzeźwy.
Oj, to straszne. Ale ja mam na to świetne lekarstwo.
Działka, ty wstrętna diablico, żeby mnie tak kusić.
Mhm.
No.
No tylko, że nie mam czystych igieł. Będziemy musieli sobie jakoś poradzić.
A gdzie twój chłopak?
<laughs> Masz na myśli mojego ex-chłopaka? Siedzi. <laughs>
Tak? No, w takim razie potrzebujesz towarzystwa.
No, nawet nie wiesz jak bardzo. Chodź, zabawmy się. Skoro byłeś czysty tak długo, to teraz możesz mieć niezły odlot. <laughs>
Jak pies powracający do swoich wymiocin, wróciłem do heroiny, śmigając w stronę piekła pasem szybkiego ruchu. Wprowadziłem się do niej, a ona napisała swojemu byłemu chłopakowi, żeby już nie wracał. On jednak wrócił. Pewnego wieczoru w 1992 siedziałem oszołomiony heroiną, kiedy rozległo się głośne walenie do drzwi. Moja dziewczyna otwarła, a on wdarł się do środka, trzymając prawą rękę za plecami. Chciałem uciec tylnymi drzwiami, bo byłem pewny, że ma broń. Kiedy mocowałem się ze złamaną klamką, dźgnął mnie w plecy. W szpitalu chirurg wpuścił kontrast do mojej krwi, a potem zrobiono mi rezonans magnetyczny, żeby ocenić uszkodzenia spowodowane pchnięciem nożem.
Jak do tego doszło?
Nie zdążyłem uskoczyć.
Świetny cios. Chirurg by lepiej nie wymierzył.
Co ma pan na myśli?
Że ostrze przeszło dokładnie pod sercem i płucami i tuż ponad jelitami, omijając wszystkie ważne organy.
No to super.
Ale jednego nie jesteśmy pewni. Mogło uszkodzić nerw, więc możesz odczuwać odrętwienie z boku brzucha.
Z tym da się żyć.
W ogóle masz szczęście, że żyjesz.
Nie pomyślałem, że to może Bóg mnie ocalił. Ale On przypomniał mi, jak chrześcijanie wiele razy mówili mi o potrzebie zbawienia i o tym, że Bóg może mi dać nowe życie. Ja jednak wciąż to odrzucałem. Zacząłem myśleć, że jestem niezniszczalny i ponownie wróciłem do heroiny. 2 miesiące później zostałem aresztowany za drobną kradzież i zaliczyłem kolejne więzienie. W ciągu następnych 3 lat kilka razy trafiałem do pudła za drobne kradzieże. W międzyczasie wprowadzono nowe prawo, prawo tak zwanych 3 trafień, po których dostajesz dożywocie. Na szczęście ja już odsiadywałem wyrok, a prawo nie działało wstecz. Kiedy wyszedłem na wolność w 1995 roku, razem z moją dziewczyną zaprawiliśmy się wódką i heroiną i ponownie wpadłem w uzależnienie.
Gdzie idziesz, Kevin?
Muszę się jakoś z tego wydostać. Chyba pojadę do szpitala w Lomie, Linda.
To głupota po raz kolejny zaczynać terapię.
Być może
A ile razy już próbowałeś?
3. Może tym razem się uda.
Ha, ha, ha. Daję ci 3 dni, jak zaczniesz mieć dreszcze i będziesz zwijał się z bólu na podłodze, wskoczysz do auta i przyjedziesz prosto do mnie.
Ja zostawię samochód 80 kilometrów od szpitala. W domu moich rodziców, żeby mnie nie kusiło.
Nigdy w tym nie wytrwasz. Po co się trudzić?
Po 3 dniach detoksu autostopem wróciłem do rodziców po samochód. Kupiłem prochy i popędziłem do domu przyjaciółki, która chorowała na cukrzycę. Zawsze miała więc czyste igły. Kiedy przyjechałem, właśnie próbowała wstrzyknąć sobie heroinę. Pomogłem jej, a potem naszprycowałem siebie. Oboje przedawkowaliśmy. Obudziłem się na podłodze. Widząc, że jest nieprzytomna, reanimowałem ją przez chwilę, a potem zadzwoniłem na 911. Później znowu wpadłem w poheroinową śpiączkę, a kiedy się wybudziłem, wokół nas uwijali się gliniarze i personel medyczny. Znaleźli broń, która nie była moja, więc wcale się tym nie przejmowałem, do czasu, kiedy zmieniono mi zarzut z dostępu do broni na posiadanie broni. Za to groziło od 25 lat do dożywocia. Od chwili, kiedy się wybudziłem, aż do czasu, kiedy ponownie zasnąłem z wyczerpania, byłem pewny, od 25 do dożywocia. W końcu pomyślałem o Bogu, a On uświadomił mi, że mnie kocha i że śmierć Jezusa na krzyżu była zapłatą za moje grzechy, jeśli tylko odwrócę się od nich i przyjdę do Niego. Pewnego wieczoru, kiedy siedziałem sam w celi, ukląkłem i zacząłem się modlić.
Boże, proszę, pomóż mi. Nie chcę już dłużej być człowiekiem wyjętym spod prawa. Nie chcę być skazańcem. Przepraszam, że tak długo ci się opierałem. Chcę się zmienić. Ty wiesz, że tego chcę. Błagam, pomóż mi. W moim sercu pojawił się pokój, jakiego nigdy wcześniej nie znałem. Następnego dnia poprosiłem kapelana o Biblię. Pochłaniałem ją, a Bóg karmił moją wygłodniałą duszę. Byłem wolny, mimo że nadal siedziałem w więzieniu. Zwróciłem się do sądu z wnioskiem o zmianę kwalifikacji przestępstwa, o jakie byłem oskarżony. Pewnego dnia pod eskortą dwóch strażników zostałem przewieziony na posiedzenie komisji.
Opowiedz mi swoją historię.
No, byłem na odwyku, no ale nie mogłem wytrzymać, uciekłem. Kupiłem paczkę heroiny i pojechałem do znajomej, która choruje na cukrzycę. No i zawsze ma w domu czyste igły. A kiedy tam przyjechałem, właśnie próbowała dać sobie w żyłę. No, ale nie mogła jej znaleźć, więc poprosiła mnie o pomoc. Wstrzyknąłem jej, a potem sobie. Oboje przedawkowaliśmy. Kiedy się obudziłem, zobaczyłem, że leży obok mnie na podłodze. Odpadliśmy na 3 godziny. Zrobiłem jej sztuczne oddychanie, a potem zadzwoniłem na 911. Podczas przeszukania policja znalazła broń w jej sypialni. Ja nie mam z tym nic wspólnego. Ona może to wszystko potwierdzić.
Przyprowadzić świadka. Opowiedz nam, co wydarzyło się tego wieczoru, kiedy policja i służba medyczna weszła do twojego domu.
Cóż, <clears throat> nie wiem nic o narkotykach. Ja nie jestem narkomanką. Mam cukrzycę i miałam <clears throat> atak cukrzycowy. A co więcej, nic nie wiem o żadnej broni i na pewno nie jest moja.
Lin, co ty wyprawiasz? Tu chodzi o moje życie. W końcu ja cię uratowałem, a oni chcą mi wlepić 25 lat albo dożywocie. Proszę, powiedz im prawdę.
Świadek może odejść. Proszę odprowadzić świadka. No cóż, wierzę ci, ponieważ musiałbyś postradać zmysły, żeby prosić takiego świadka, by przemawiał na twoją korzyść. Więc zamierzam zmienić oskarżenie z posiadania broni na dostęp do niej. I wymierzam ci karę roku pozbawienia wolności z możliwością ubiegania się o przedterminowe zwolnienie po odsiedzeniu połowy.
Wiedziałem, że to Bóg zainterweniował, ponieważ nie istnieje tak niska kara za takie przestępstwo. Z uczuciem wolnego człowieka zostałem przetransportowany do innego więzienia stanowego i w tym okresie byłem bardzo gorliwy wobec Boga. Mimo że rozwijałem się w wierze, studiując Słowo Boże, wciąż brakowało mi poznania i mądrości. Po wyjściu z więzienia wróciłem do tej samej kobiety z nadzieją, że uda mi się ją zmienić. Błąd. Tylko Bóg może zmienić czyjeś serce. Wkrótce powróciłem do moich dawnych grzechów i czułem się tak źle, że po raz kolejny udałem się na leczenie. Tym razem do chrześcijańskiego ośrodka. Przebywałem tam 7 miesięcy.
Kevin, wejdź. Naprawdę cały czas byłeś w tym ośrodku?
Tak, 7 miesięcy.
Wow, nigdy bym nie pomyślała, że wytrzymasz.
Było świetnie. To było miejsce, w którym Bóg pomógł mi uporać się z samym sobą.
Nie wyobrażam sobie, jak można wytrzymać tak długo, nie dając sobie w żyłę.
Jezus umarł, by dać ci nowe życie, by uwolnić cię od grzechów i narkotyków.
Mhm. <laughs> Nigdy nie będę wolna.
Możesz być. Jezus powiedział, złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały.
No. Kevin, Kevin, weźmy działkę, no. Tu jest strzykawka, chodź. Zostaw to wszystko i odlećmy.
Wkrótce znów znalazłem się w beznadziejnym stanie. Po 2 miesiącach znów znalazłem się w więzieniu stanowym z powodu naruszenia zwolnienia warunkowego, to znaczy z powodu narkotyków. Jak tylko ułożyłem się na swojej pryczy, znalazłem Biblię i otwarłem ją. Kto mimo wielu upomnień trwa w uporze, będzie nagle bez ratunku zdruzgotany. Bóg mówił mi, że jeśli jeszcze raz upadnę, będę mu służył w środku tego więzienia i nigdy z niego nie wyjdę. Kiedy 3 tygodnie później wyszedłem na zwolnienie warunkowe, nie wróciłem już do tej kobiety ani do nikogo innego z mojego wcześniejszego życia. Po 7 latach pracy w zakładzie lotnictwa i kosmonautyki wróciłem do więzienia wraz z przyjaciółmi z kościoła, by dzielić się tu Bożym Słowem.
No to jest moje świadectwo. I dlatego tu jestem, by służyć żywemu Bogu w aresztach i więzieniach, mówiąc wam o Zbawicielu, który żył i umarł za nas. Czy znacie kogokolwiek, kto zamieniłby się z wami miejscem, kto by za was umarł? Ja nie wiem jak wy, ale ja bardzo starałem się zmienić, ale nie potrafiłem. Tylko Bóg może zmienić ludzkie serce. Biblia mówi, mamy pokój z Bogiem przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ten pokój i Boża moc może zmienić wasze życie na zawsze. Jeśli jest tu ktoś, kto chciałby przyjąć Jezusa Chrystusa, niech modli się razem ze mną. Drogi Boże, dziękuję Ci, że posłałeś Jezusa. Wierzę, że On umarł za moje grzechy. Wierzę, że wstał z martwych i żyje na wieki. Żałuję za swoje grzechy i proszę Cię, byś mnie zbawił, Panie. Wejdź do mojego serca i życia i pomóż mi żyć dla Ciebie. Modlę się w imię Jezusa. Amen.
W przyszłym tygodniu usłyszymy świadectwo żony Kevina, Betty Hammang. W programie numer 2957 z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Kevina Hemminga. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Jeśli zainteresował cię nasz program, skontaktuj się z nami. Zaglądnij do internetu na stronę www.szukającboga.pl. Tam znajdziesz formularz kontaktowy. Na pewno odpowiemy. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych. Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.